Twój tatuś będzie umiał powiększyć nasz domek?
O, woof.
Myślę, że może się tym zająć Duggee. Ma przecież swoją odznakę domku na drzewie.
Wow!
A więc, Duggee, czas wyciągnąć narzędzia.
Woof. Woof, woof.
Super! Duggee go powiększył!
Wow!
Ile tu miejsca! Miejsce!
O, cześć, niegrzeczna małpko. Podoba ci się nasz większy domek?
O rety, małpka nie ma tutaj co robić. Może Duggee coś wymyśli? Chyba mam pomysł! Uuu! Duggee! Zbudujesz nam coś przy domku? Dla niegrzecznej małpki! Zawołać do pomocy tatusia?
O, woof.
Niegrzeczna małpko!
Zrobiliśmy ci miejsce do zabawy!
O, biedne owieczki! Dla nich też musimy coś zrobić. To chyba będzie fajne!
A jeszcze tylko jedna mała rzecz.
Przytulić Duggee'ego! Przytulić Duggee'ego.